Jakich projektów dotyczących zdrowia i bezpieczeństwa kobiet możemy się spodziewać w tej kadencji Sejmu?
Myślę, że bardzo dużo, ponieważ większość demokratyczna bardzo dużo zapowiadała akurat w tej materii projektów. Ja mogę odpowiadać za Lewicę. Cieszę się, że wszystkie partie, które są w tej większości demokratycznej, chcą finansowania in vitro z budżetu państwa i taka ustawa na pewno się pojawi. Zresztą my na Lewicy mamy ją gotową, mieliśmy ją w zeszłej kadencji. Myślę, że ważne są dwa projekty, które dzisiaj złożyłyśmy jako posłanki Lewicy, czyli projekt liberalizujący, liberalizujący prawo aborcyjne oraz dekryminalizujący aborcję. To są takie nasze trzy ważne projekty, ale te, które złożymy w przyszłości, no tak myśląc szybko, na pewno klauzula sumienia, likwidacja klauzuli sumienia po to, aby lekarze nie wypierali się pomocy Polkom, bo klauzula sumienia jest bardzo często takim wytrychem do tego, aby, nie wiem, nie robić aborcji i usprawiedliwiać swoje przekonania. Lekarz ma leczyć, a nie wykorzystywać to, w co wierzy, w co nie wierzy i mnóstwo innych. Tak cztery, cztery powiedziałam z marszu.
A myśli pani, że ten projekt dotyczący aborcji zyska poparcie?
Ależ oczywiście, że tak myślę. Gdybyśmy go, gdybyśmy tak nie myślały, to byśmy go nie składały. Powiem więcej, jeżeli by się okazało, że mamy go składać po raz drugi, po raz trzeci, po raz czwarty, to oczywiście, że to zrobimy. Zrobimy to dokładnie tak samo, jak robiły to Argentynki. Składały swój projekt dziewięć razy, dziewięć razy szukały większości i w końcu się udało. I jestem przekonana, że w końcu znajdziemy większość na to, żeby była liberalizacja prawa aborcyjnego w Polsce.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.